Kamera GoPro. Zdaniem wielu obecnie najlepsza kamera do nagrywania różnego rodzaju sportów ekstremalnych, ale nie tylko, ponieważ jest z powodzeniem wykorzystywana także w telewizji. Ale konkurencja nie śpi i na naszym rynku pojawiły się ostatnio dwie nowe, bardzo małe i poręczne kamery. Czy są w stanie zagrozić pozycji GoPro? W naszych sklepach można już kupić dwie miniaturowe kamery. Jedna z nich nazywa się Re, a wyprodukowała ją, wyobraźcie sobie, firma HTC. Tak, to ci od telefonów komórkowych. Jej kształt przypomina, niektórzy się z tego śmieją, peryskop albo inhalator. Nie można odmówić jej jednego. Z pewnością doskonale, wręcz idealnie leży w dłoni. Dzięki temu kamerowanie nią wydaje się bardzo wygodne. Wykonana w całości z plastiku ta obudowa jest wodo- i delikatnie wstrząsoodporna. Dlaczego delikatnie? Ponieważ widziałem już taką kamerę, która niestety miała pewne małe pęknięcia na obudowie, a więc to kamera raczej nie do sportów ekstremalnych, do rejestrowania naszego codziennego życia. Kamerka ma bardzo dobrą optykę. Matryca 16 milionów pikseli, sensor CMOS, nagrywa filmy w jakości Full HD przy 30 klatkach na sekundę. Nie ma wbudowanej pamięci wewnętrznej. Znajdziemy tutaj pod spodem mały port do włożenia karty microSD. U góry jest USB. To wszystko jest wodoodporne. Druga kamerka to Polaroid Cube. Tak, Polaroid wchodzi na światowe rynki taką małą, ważącą zaledwie 50 gramów kamerką. Matryca zaledwie 6 milionów pikseli. Kąt nagrywania 124 stopnie, a więc troszeczkę mniej od HTC Re. Ma wbudowaną dość pojemną baterię, a z tyłu mamy miejsce na kartę microSD, obsługuje do 32 GB, a także malutki przełącznik, którym regulujemy. Albo nagrywamy w jakości 720p, albo 1080p. A więc mamy tutaj do czynienia także z jakością Full HD. Dodam tylko, że kamerka w tej postaci, czyli bez żadnej obudowy, jest oczywiście wstrząso- i wodoodporna. Jak obsługuje się ten mały peryskop, czyli HTC Re? Wyobraźcie sobie, że to urządzenie nie ma żadnego przycisku do włączania czy wyłączania. Wystarczy wziąć tę kamerę w dłoń, a ona dzięki specjalnym czujnikom już jest gotowa do działania. Jak zatem zrobić zdjęcie? U góry znajduje się taki mały srebrny przycisk. Wystarczy, że naciśniemy go jeden raz, o na przykład w ten sposób.
I zdjęcie jest już zrobione. Jak nagrać materiał wideo? Wystarczy przytrzymać dłużej ten przycisk. O, i już w tym momencie czerwona dioda informuje nas, że nagrywamy twardy reset. Ale to nie wszystko, ponieważ Re ma na dole kolejny przycisk do nagrywania filmów w zwolnionym tempie. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. We wnętrzu tej kamerki znajduje się moduł Bluetooth i Wi-Fi. Po co? <laughs> Do połączenia z telefonem. Na telefony pracujące na Androidzie czy na iOSie możemy sobie ściągnąć aplikację HTC Re. Oczywiście jest darmowa. Możemy sobie dzięki tej aplikacji zmieniać różnego rodzaju ustawienia w naszej kamerce. Możemy zwiększyć kąt widzenia, możemy także zmienić jakość nagrywania z Full HD na HD. Możemy nagrać timelapsa. W przypadku Polaroida Cube mamy jeden przycisk. Żeby uruchomić kamerkę, musimy go troszeczkę dłużej przytrzymać. Za chwilę usłyszymy Pi. Kamera jest gotowa do działania. Żeby zrobić zdjęcie, naciskamy ten przycisk tylko raz. Zdjęcie jest już zrobione. Jeżeli chcemy nagrać materiał wideo, przyciskamy dwa razy. Niestety tą kamerą nie nagramy ani w zwolnionym tempie, ani timelapsa. Co prawda możemy ją podłączyć do komputera i zainstalować oprogramowanie i tam możemy zmieniać niektóre ustawienia tej kamerki, ale niestety nie wszystkie i nie takie jak w przypadku HTC Re. Za to Polaroid Cube ma coś, czego nie ma HTC Re, a znajduje się to na spodzie tego sprzętu. Polaroid umieścił w swojej kamerze magnes. Dzięki temu możemy ją przymocować praktycznie do każdego metalowego przedmiotu. Mało tego, możemy nagranie wideo zapętlić i wykorzystać ten sprzęt jako samochodowy wideorejestrator. A jeżeli nie macie żadnego metalowego elementu w samochodzie, wystarczy włożyć ją do takiej obudowy i przymocować do kokpitu. Po każdym teście zastanawiam się, czy chciałbym kupić testowany gadżet. W przypadku tych kamer mam spory problem. Przede wszystkim cena. HTC Re kosztuje około 750 zł, ale ma doskonałej jakości obraz, szeroki kąt widzenia. Poza tym możemy nią sterować przy pomocy smartfona. Polaroid Cube. Można go przymocować praktycznie wszędzie. Kosztuje zaledwie 450 zł, ale ma gorszej jakości obraz. Obie te kamery potrafią nagrywać przez 1,5 godziny w trybie Full HD. Chyba kupię obie. Nie wiem, czy mi się przydadzą, ale to po prostu fajne zabawki. A wy, co byście zrobili na moim miejscu?
Dzisiaj będziemy testować linijkę, bo tak nazywają ten cud techniki Samsunga. Note Edge. Na naszym rynku pojawił się świetny HTC Desire Eye. Oto jego recenzja.